Cześć, witam Was ponownie na kanale MotoKC w nowym odcinku. Na początku chciałbym Wam bardzo podziękować za 1000 subskrypcji, które już kanał przekroczył. Więc dzięki bardzo wszystkim oraz każdemu z osobna. To wielkie wsparcie, pomaga to rozwojowi i temu, żeby tutaj na tym kanale pojawiały się cały czas jakieś nowe odcinki z nowymi autami, z nowymi modelami, nowe testy, tak jak w dniu dzisiejszym. W dniu dzisiejszym jesteśmy na pokładzie Toyoty Corolli w wersji GR Sport. Oczywiście auto mamy użyczone dzięki uprzejmości Toyota Bednarscy z Torunia. Wielkie dzięki. I zapraszam Was do testu. Słuchajcie, mamy najświeższą odsłonę Toyoty Corolli, już 12. generacja tego modelu. I powiem Wam, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ gdzieś się utarł stereotyp, przynajmniej u mnie, w mojej głowie, tych Toyot z generacji wcześniejszych, czyli 9, generacja 9, 8, gdzie to jest normalnie przepaść, kosmos, zarówno z zewnątrz, jak i przede wszystkim wewnątrz. Ale to za chwilkę. Słuchajcie, na zewnątrz, tak jak widzicie, moim zdaniem dla mnie nowa Corolla prezentuje się bardzo fajnie. Wygląda już naprawdę, naprawdę atrakcyjnie. Nasz testowy egzemplarz to jest wersja GR Sport, jak już wspomniałem wcześniej, z pakietem Dynamic, czyli między innymi mamy tutaj 18-calowe felgi. Bardzo fajnie wyglądają tutaj akurat w tym modelu czarne te felgi 18-calowe. Do tego lakier, który mamy, no petarda, petarda lakier i light blue. Bardzo fajnie to wygląda. Te wszystkie takie elementy dodatkowe, czarne wstawki typu przyciemnione szyby, spoiler, no, czarne felgi. Wszystko to sprawia, że auto prezentuje się bardzo ciekawie i można rzeczywiście się zainteresować i gdzieś na ulicy no, głowa może powędrować za takim samochodem.
Więc to na plus w stosunku do tych generacji poprzednich, tak jak już mówiłem. Poza tym Toyota, nowa odsłona naszej Corolli, no jest też większa niż dotychczas i to też na pewno jest na plus. Auta rosną, to wiemy. Jednak najbardziej dla mnie zaskoczenie, takie oczywiście pozytywne, to jest wnętrze i to wykończenie wewnątrz auta. Jest naprawdę przepaść między tym, co było, co ja znam. Ja kiedyś sam miałem Toyotę Auris i powiem szczerze, no nie powalało w środku. Do tej pory mi się kojarzyły te auta, ogólnie japońska motoryzacja z takim surowym wykończeniem. No już chyba Mazda zapoczątkowała to troszeczkę, że weszło to na inny poziom. Teraz tutaj Toyota, no bardzo fajnie, podoba mi się tutaj te wnętrze, jest wykończone bardzo elegancko, bardzo fajnie. Te materiały też są zdecydowanie inne. Jak widzicie, wyświetlacz też tutaj elektroniczny, który można sobie ustawiać. Mamy trzy tryby do wyboru wyglądu tego naszego wyświetlacza, czyli klasyczny, tak jak ja akurat tutaj mam i używam. Może być jeszcze cyfrowy lub taki zegar cyfrowy, czy tam sportowy plus. Kierownica bardzo fajna, przyjemna, multifunkcyjna. To jest z łopatkami, mamy również do zmiany biegów. Praktycznie wszystkimi tej funkcjami, ustawieniami i podgląd na te wszystkie rzeczy mamy tutaj z pozycji kokpitu, czyli tego wyświetlacza cyfrowego i z kierownicy. Wyświetlacz centralny, tak jak w większości przypadków, tak jak mieliśmy również w CHR-ce, no praktycznie służy jedynie do monitorowania tych podstawowych elementów zużycia energii elektrycznej, pracy silnika elektrycznego, obsługi radia. Tutaj nic specjalnie więcej nie mamy, przynajmniej w tym testowym egzemplarzu nie mamy nawigacji, nie mamy Apple CarPlay czy tam Androida, więc praktycznie z punktu widzenia kierowcy dużo tutaj nie uzyskamy informacji i nie jest nam tak niezbędny ten wyświetlacz. Jeśli już jesteśmy przy tym wyświetlaczu, no taki tutaj dla mnie minus, że nie jest skierowany troszeczkę do kierowcy. On jest tak chyba bardziej na wprost, może delikatnie nawet z mojej perspektywy w kierunku pasażera.
Ale tak naprawdę wszystkie te informacje, jak wspomniałem, mamy tutaj na tym wyświetlaczu przed sobą. Klimatyzacja tutaj bardzo fajnie wkomponowana w deskę rozdzielczą. Oczywiście można powiedzieć manualna, mamy przyciski fizyczne, pokrętła, więc to jest też fajnie, że tutaj możemy to sobie poustawiać, nie odrywając specjalnie wzroku od drogi, od tego, co się dzieje przed nami, tak jak to czasami bywa, kiedy mamy sterowanie poprzez ten panel dotykowy. I to jest na pewno też na plus. Skrzynia automatyczna, tak jak widzicie, mamy podgrzewane fotele, mamy tutaj możliwość ładowarki indukcyjnej na telefony, na nasze smartfony. Ponadto przełącznik trybów jazdy, Drive Mode, też jest bardzo fajny, że nie jest to tylko taki guzik i musimy szukać odpowiedniego trybu, tylko to jest taki ala suwak, gdzie optymalnie mamy założenie, że jesteśmy w pozycji neutra i wtedy tylko wiemy, że w dół to jest Eco Drive, do góry mamy Sport. Jeżeli już przy tych trybach jazdy jesteśmy, to faktycznie w trybie Eco auto jest delikatnie zdławione i to czuć. W trybie tym sportowym no jakoś może dużej różnicy nie ma, troszeczkę ta charakterystyka jest inna. Jeżeli jeszcze przełączymy skrzynię w tryb sport, to rzeczywiście może to być bardzo odczuwalne. Generalnie silnik podobny jak w CHRC, którą ostatnio testowaliśmy, 2.0 hybrydowy Dynamic Force, 184 konie, więc bardzo zwinny, bardzo dynamiczny. Muszę powiedzieć, że bardzo fajnie się jeździło, za wyjątkiem tego, co powiedziałem. Strasznie tutaj ten taki hałas, nie wiem jak to Wam określić, jakbyśmy byli na biegu jałowym, na luzie, a cisnęli mocno gaz, obroty mocno tutaj piłowane, a praktycznie nie jedziemy, stoimy w miejscu i to takie troszeczkę było niefajne odczucie. Pakiet Dynamic charakteryzuje się już tymi felgami, które tutaj mamy, między innymi do tego podgrzewana kierownica, podgrzewane wycieraczki, więc naprawdę już tutaj też jest taka wersja bogatsza. Jeśli chodzi o cennik, no to widzicie, mamy do dyspozycji generalnie 5 wersji wyposażenia, 4 wersje silnikowe, ta jest najmocniejsza. Jeśli chodzi o zużycie tej w naszym teście, jakie mieliśmy, No to też możecie zauważyć. Producent deklaruje pomiędzy 4,7 a 5,6. Mi tutaj po tym teście, który ja przeprowadziłem, wyszło 5,5 litra, więc wydaje mi się, że to też bardzo fajny wynik, rezultat. Tym bardziej, że no też tutaj ta jazda była mieszana, troszeczkę po mieście, troszeczkę poza miastem, więc wydaje mi się, że ten wynik jest naprawdę, naprawdę dobry. Ogólnie reasumując, bardzo fajnie mi się tym autem jeździło. Bardzo wygodnie, jestem zaskoczony jego wyglądem z zewnątrz, pozytywnie oczywiście, jak również wewnątrz. Fotele tutaj z taką charakterystyką sportową, trzeba naprawdę je sobie dobrze wyregulować, ustawić. Ja troszeczkę się pomęczyłem, pobawiłem, ale w końcu znalazłem odpowiednią pozycję. I to chyba by było tyle. Słuchajcie, ja oddaję autko do dealera. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie komentarze pod spodem. Oczywiście liczę na kolejne subskrypcje. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. To jest wszystko dla zasięgu. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.
Nie zapomnijcie zostawić komentarza pod tym wideo, a jeśli się Wam spodobało, zostawcie też lajka i ustawcie sobie subskrypcję. Dzięki, pozdrawiam, hej!